Polubiliście filmy o wystawkach, mówicie, że nie można zabierać, jak się ktoś nie pyta, a zobaczcie, jakimi przyczepkami podjeżdżają ludzie i normalnie zabierają sobie rzeczy i się nikogo nie pytają. Jest tu wiele krzeseł, wiele materace jakieś, inne rzeczy i nikt się nikogo nie pyta. Może normalnie to jest tak, że trzeba się pytać, ale wiadomo, że mało kto to robi. Jak widzicie, normalnie sobie gościu siedzi, wygrzebuje, co mu potrzebne. Ale nic ciekawego tam nie było, nie wiem, coś tam grzebał, może mu potrzebne jakieś krzesełka na ogród. No bo piszecie często, że to jest miasta, że nie wolno i w ogóle. Prawnie pewnie tak jest, ale kto się do tego stosuje, jeśli komuś coś potrzebne, to często się nawet nie pytają tej osoby, która to wystawiła, tylko po prostu zabierają. Najgorsze jest to, jak na przykład zostawi ktoś po tym duży syf, wiecie, porozrzuca to wszystko i później nie posprząta z powrotem. Wtedy się, wiadomo, ludzie wkurzają i na następnym razem zwracają uwagę, żeby nic nie zabierać. I to w sumie tyle o to w tym chodzi. Pamiętajcie o obserwacji, trzymajcie się, no i do następnego.